Spadać, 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 frajerzy, spadać! No weźcie, frajerzy, frajerzy! Nie, nie!
Creatures lie here, looking through the window. Monster, how shall I feel?
Welcome guys, witam was bardzo serdecznie z tej strony czankler.pl i witam was w kolejnym odcinku z naszej serii Minecraft na modach. Tak, dokładnie. Jesteśmy dzisiaj na latającej wyspie na Huśpaku. W dawnym X coś tam paku. Dobra, mam teraz zamiar właśnie. Dostałem się na taką latającą właśnie wyspę. Jest taka jak ta, to jest to samo. Jest tu bardzo dużo minerałów, można przyuważyć to różne takie rzeczy. Jeszcze wcześniej poznałem się z tą mapą, bo zbierałem jedzonku, że palce lizać. Ala zamul, a dobra. I tak właśnie zobaczymy, co tutaj jest. Fuck you, fuck you, fuck you, fuck you guys, fuck you fucking guys. Nie, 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 ja spadam, ja spadam. Fuck you. Nie, nie, nie. Spadać, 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 frajerzy, spadać. No weźcie, frajerzy, frajerzy. Nie, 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 spadaj, frajerze, nie. Nie zabijesz mnie, nie zabijesz mnie, nie zabijesz mnie. Jest. Pół serduszka, pół serduszka, dobrze, sami się zabijają. Jezu, ja zaraz dostanę, zabijcie się, zabijcie się. Dobra, zabijają się już sami. Jezus Marias. Dobra, ja tam się wrócę po prostu szybko, dobra? Dobra, ja już jestem, wróciłem. I nie wiem co... O, skrzynka. Oh yeah! Oh yeah, bitch! Oh yeah! To ja mogę tak sobie to i to wywalić, to i to wezmę. Jest, mamy... Jest, ludzie! Galaria! Dobra, jest progres, jest progres. Mówię wam.
Oh yeah! Na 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 na! I wanna find ya. Dobra, jest progres, jest progres. Szmaragd. Dobra, tylko znaleźć teraz jakąś wioskę NPC. Trzeba... Ja zrobię... Pierwsze co zrobię żelazne, to powiedzcie mi, że są 3 żelaza. Dobra, jest. 2, 3. 3 wiadro wezmę sobie, wezmę stąd wody. Bo tutaj są minerały. I właśnie chcę się do nich dostać. To rozleję. Słuchajcie, sobie to tak. Dobra. Dobra. To my sobie pozbieramy trochę minerałów, których nie mogę wydobyć. Ala zamula. Kurde. Nie ma takich minerałów takich podstawowych właśnie. Bez komentarza, z której ja strony spadłem. Czyli tutaj wszystkie moje itemy są. Jezus Marias! Poczekamy. Fucking bitch. Na razie weźmiemy sobie. No fuck you, kurde! Debilu łysy! Frajerko! Frajerzy. No spadaj, bo cię chłopie, tylko tam przyjdę, to ci rozwalę po prostu kości. Połamię ci. A mu powiedziałem. Kurde. Jezus. Wszystko jest? No nie mam połowy itemów. Co ma być? Ja. Tak, tak. Będziemy musieli sobie jakąś chatkę wybudować i ogarnąć w ogóle wszystkie. Jest, mamy koksy jabłka.
O Jezu, Jezu, Jezu. One way, one another, one find ya. I wanna get you, get you, get you, get you. One way, one another, find ya. Wanna get ya, I get ya, one way. Jezu. Jezusie! Dobra, jestem. Właśnie zapraszam was już na moją stronę, którą zrobiłem ostatnio. Czankler, będziecie mieli tutaj na górze gdzieś napis chyba czankler.pl.streamo albo czankler.streamo.pl. Tak. Jezu, jaka bida, komuna. Jezus Maria. Kobla nie mam. No super. Nie, nie, ja pierdzielę, ja sobie robię chatkę. No zrobimy sobie chatkę, a później już się zajmiemy minerałami. Tu są te wyspy. Tu jest las, czyli my tutaj sobie zrobimy chatę. Jezu, sorry za ścinę. O. Jezu, właśnie nagrywam to po przyjeździe z wycieczki. Czekajcie, może... Nagrywam to właśnie po przyjeździe z wycieczki. Właśnie mój wcześniejszy kanał, no to Minecraft Mati. I zapraszam was, w tamtych widzów powiadomcie, że ja właśnie zmieniłem kanał, bo oni mi nie wierzą po prostu. Tak wiem, może to głupio zabrzmieć, ale moi właśnie widzowie nie wierzą mi w to. Kurde. O Jezu, Jezu, Jezusie! I właśnie mam nagrywać z kamerką czy bez? Piszcie w komentarzach. Nie, ja tu cisnę. Ja się nie bawię. Ja się tak nie bawię. Wypierdalać mi stąd, kurwa. No mi się rządzić szmaty.
Albo byśmy najlepiej by było, jakbyśmy sobie zrobili domek na wodzie. Zrobię sobie teraz taki. Zbudujemy dom na piasku. Cena nie gra roli dziś. Jezu, jeszcze CT straciłem. Dobra. O, Jezus Maria. Jezu, jak cię pacnę, chopie, to cię macnę. Jak...